Co tam? Dobry, są dwie sprawy, jakie? Pierwsza, chyba na tyle już ogarniasz, że możesz nauczyć się kilku sztuczek od starszych kolegów. Co to są? O, to pogadaj w wolnej chwili z Alexander Davis, znajdziesz go w pokoju strażników, on już wyjaśni ci co i jak. Naczelnik cię do siebie woła, okej. No dobra, dobra, dobra. Siema, co ty ode mnie chcesz? Coś taki spięty, nie masz się co martwić, nie chcę cię zwalniać, no bo jestem zajebisty. Poza tym jesteśmy w Urharolandii, to jest moje więzienie, mysiu pysiu. Tak więc od dziś będziesz mieć dostęp do mojego komputera, z którego będziesz mógł dokonywać zakupów niezbędnych ulepszeń. O kurwa, dajesz mi swoją kartę też? Z jakich pieniędzy mam to pokryć? O to się nie martw, udostępnię ci część budżetu, tylko nie wydaj wszystkiego w jeden dzień. <laughs> Dobra, dobra, mysiu pysiu. Ale to jeszcze nie wszystko. Chciałbym, abyś coś jeszcze dla mnie zrobił. Słucham. Dziś strażnicy dostarczą mi wnioski, prośby i skargi od więźniów z każdego bloku. Na mnie jakieś skargi? Nasza placówka więzienia znalazła się w rankingu top 20 najlepszych placówek. Im wyżej nasze więzienie się ulokuje w rankingu, tym więcej pieniędzy! Dobra, dobra. Dzięki, pysiu mysiu. Dobra, to wydupiaj. Akont 2 to chyba moje. Siema. I teraz tak. Broń! O! Kurde. Ja chyba nie mogę jeszcze, bo nie mam poziomu. O, wydupiaj. Cicho bądź, panie naczelniku. Akta więźniów. O, mamy akta wasze. Ej, poznajmy historię Melvina, widzowie. Melvin. Zarobkowo zajmuje się piekarstwem. Poza pracą zajmuje się pisaniem artykułów z branży gier. Funkcjonariusze aresztowali go za oszustwa internetowe. Przyznano mu karę pozbawienia wolności na rok. Mieszkał z rodzicami. Uważa, że obecny prezydent jest reptilianinem. Okej, a pan Misio? Zawodowo zajmuje się jasnowictwem. O kurwa, panie Misiu. Poza pracą zajmuje się jogą. Trafi do więzienia za ludobójstwo z użyciem maczety. Sąd skazał go na rok pozbawienia. Jak na rok za zabicie maczetą? Mieszkał z matką, mówi płynnie w 5 językach. Panie Misiu, jak rok za zabicie maczetą? Co ty do mnie mówisz? Alicja? Zawodowo zajmuje się krawiectwem, poza pracą zajmuje się dokarmieniem bezdomnych kotów. Funkcjonariusze policji złapali go i aresztowali za kradzież kieszonkową. Zyskał... Co? Jak Alicja jest wdowcą z dwójką dzieci? Wierzy, że kosmici przejęli nad nim kontrolę. Ej! Alicja za kradzież dostała 17 lat. Co tu się odjebało? A pan Misio zajebał kogoś maczetą i dostał rok. Co tu się odjebało, widzowie? Przyjmowanie nowych więźniów. Okej. Zobaczmy. Żeby zacząć przyjmować, dobra. Sprawdź odciski. Okej. Jeśli wszystko jest ok, zatwierdź do... No, czyli tak jak wcześniej. Czyli tak, podchodzimy do biurka, wzywamy nowego więźnia. Czyli teraz stąd przychodzą. George. Siema George. Zobaczmy.
Więc tak, George Lee, George Lee, 6, 6, 9, 2, 3, 3. Dobra, to się zgadza. George Lee, bardzo ładnie wszystko tutaj, pyk. Ładny George. Przeszukaj więźnia. Mamy czekoladę. No dobra, masz tę czekoladę. I sprawdź osobiste. A, to jeszcze masz. Co my tu mamy, George? No dobrze, dobrze. A co tutaj takie wypukłe? Nie, dobrze. Brian Wilson, okej. 4, 6, 4, 6, 5, 4, 2, 3, 5, 4, 2, 3, 4, 6, 5, dobra. Paczki przeszukaj.
Imonga gungbasa.
Nie no, to jest Welcome to Prison, to my chyba dajemy te paczki. Prawdopodobnie mają jakieś takie rzeczy codzienne. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tu jest puściutko. Ładnie. Tu jest... O, a cóż to? Ja ci to zabiorę. Wiesz o tym. To jest teraz moje. 112 dolarów, dzięki ci. Śrubki. A moje też. Niech mi pan tego nie zabiera. A ile dajesz? Pieniądze, wyskakuj z hajsu. No dobra, masz. Dostanę respekt, bo nikt nas nie widzi, okej? Ale to poprzednie ci zabrałem i dostanę sporo hajsu. Dzięki. Co ty tam pierdolisz? Na spacerniaku twoim głównym zadaniem jest wypatrywać podejrzanych sytuacji i odpowiednio na nie reagować upomnieniem, przymusem, bezpośrednim karą dyscyplinarną. Ja chcę kary jakieś! O, nasza grupa, widzowie, patrzcie! Nasza grupa, cześć pan Misio, cześć cesarz. Zaraz będziecie tutaj wpakowani. Co wy do mnie mówicie? Nasza grupka, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Pilnuję porządku. Tupu, tupu, tupu. A co tam się dzieje? Tu, spokój. O ty! Szyba mnie bije! Dlaczego? Halo, halo! Strażnik! A co ja ci zrobiłem? Nawet cię nie uderzyłem. O ty kurwa, masz! O nie, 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 nie! Pomocy! Kurwa, pali się! Co wy zrobiliście? Naku, uspokój się! Kurwa, pali się. A, dobra. Henry. Nie, to Makebe. Dobrze, dobrze, Makebe, ładnie. Pracujemy razem. Ta Maja ciągle na mnie jakoś tak kurde patrzy się dziwnie. Jakby chciała mnie zaraz pobić. Tup, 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 tup.
Siema. No co się patrzysz, idź przed siebie. Dobra, udaj się do pokoju naczelnika. Podczas sprawdzania wniosku ważne jest, byś trzymał się wytycznych danego dnia. Sprawdź e-mail z wytycznymi na komputerze. Dobra. Sprawdź wiarygodność podpisów i pieczątek. Więźniowie często je fałszują. Czyli tak, to zamykamy. Wchodzimy na maile. Otrzymaliśmy informacje o błędnych listach z ułaskawieniami, które dziś do nas przyszły. Wszystkie ułaskawienia podpisane w maju są nieważne. Skarga. Panie nadklawiszu najdroższy, proszę o pozytywne rozpatrzenie tejże skargi, którą do pana nadklawisza piszę. Otóż jeden z klawiszów nadużywa swojej władzy w stosunku do mnie i innych więźniów. Bije nas bez większej przyczyny. Kurwa, to o mnie? Bije nas bez większej przyczyny. Nawet kichnąć nie można. Przyzywa nas. To o mnie, chuj. Już skarga wleciała. Szturcha, gdy jemy. No żyć nie daje. Może pan nadklawisz sprowadzi go do pionu? Czy mogę sprowadzić go do pionu? Kurwa, nie mogę. Nie przyjęto. Proszę o przeniesienie mnie do innego bloku albo chociaż celi, bo skurwysyn z celi obok chrapie jak kurwa nie wiem co i spać nie daje. A w ryj mu dać nie mogę, bo ino do izolatki mnie wrzucają za to. Albo jego wypierdolicie gdzieś, byle z dala ode mnie. Mówi Edward. No dobra, wiecie co, nie będziemy tacy. Przenieśmy go. Nie no nie, co ja No naprawdę z powodu chrapania mam go przenieść? W sensie, wszystko się zgadza, ale czy ja naprawdę mam przenieść kolesia z powodu chrapania, widzowie? W sensie, bo ktoś mu chrapie. Nie no, no kurwa, to nie jest... To nie jesteś na wakacjach. Uuu, pieczątka. Tutaj pieczęć szpitala to jest inna, mysiu pysiu. Proszę o możliwość przepustki na 14 dni, żebym mógł odwiedzić moją chorą matkę w szpitalu. Jest poważnie chora i prawdopodobnie nie została... No, coś tutaj... Nieładnie, nieładnie. Nie ma chorej mamki. Składam wniosek z prośbą o przepustkę na okres 7 dni z powodu ślubu mojej córki, który ma odbyć się na Hawajach. Na Hawaje chcesz? Co? Przepuszczamy go? Jeśli to ta pieczęć, to współczuję typowi z chorą matką. Nie no, powinna być ta. Wypuść. No dobra, masz kurwa, jedź do córki. Ale na Hawaje, no. No dobra. Prośba, chciałbym prosić o zmianę pościeli albo chociaż pralni. Pościel wygląda tak samo brudno, niezależnie czy świeżo uprana, czy... No to masz problem, kurwa, nie dostaniesz świeżej pościeli. Prośba, uprzejmie proszę o dostarczenie nowych książek do dyspozycji dla skazanych. O ty chuju, patrzcie jak się podpisał. Nie ma książek. Minus 18%? O kurwa, ale mnie znielubili widzowie.